Hej, witam szanowne grono widzów. Dzisiaj pogadamy sobie na temat różnych akcesoriów do motocykla. Mam takie swoje top dziesięć. Tak więc zacznijmy od obowiązkowych rzeczy, które powinieneś mieć na maszynie przetwierdzone już od razu na, przy zakupie. W sumie się dziwię, no może i nie. E, <laughs> dlaczego twórcy motocykli nie dają tego na starcie? To to jest podstawowa rzecz. Chociaż jest jeden motocykl Benelli pięćset dwa C, który właśnie posiada e, crash pady. E, takie wypustki z boku motocykla. One są w sumie dość dziwne, bo to są jednopunktowe. I mam wrażenie, że jakby była jakaś gleba, to one się momentalnie wykrzywią. E, zatem crash pady i crash bary. Czemu? No, z prostego powodu, jeżeli tego nie masz, zrobisz jakąkolwiek malutką kraksę, upuścisz go przy wzniesieniu, ci się zatnie na przykład przy manewrach, to wtedy prawdopodobnie go położysz. I to wystarczy przy niektórych modelach, na przykład <laughs> w C B R pięćset R, żeby urwać statecznik, który jest bardzo nisko usadzony na motocyklu. No i jest już urwany, nie? Wtedy się wkurzasz, a urwałeś coś w motocyklu. No beznadziejne, prawda? No tak, ja tak zrobiłem. Tutaj zaopatrzyłem go w crashbary. Już takie orurowanie konkretne przydało się. Uderzenie z dzikiem było bezpośrednie, e, przy, nieprzyjemne, e, ale ustałem na moto i bez problemu zakrzywiony handbar był, a czyli crashbar był tak, wyprostowany jest git. E, żadnych uszkodzeń na motocyklu, żadnej rysy. E, to samo położyłem go na glebie, żadnej rysy, bardzo fajnie chronią te crashbary moto. Więc moim zdaniem to jest taka podstawowa sprawa, żeby, żeby tak naprawdę sobie to na starcie kupić. Wydajcie te pięć stówek, to wam zaoszczędzi tysiące, e, tysiące później, nie? Kolejna rzecz, którą bym e, zainstalował, to są tankpady. Tankpad, <laughs> czyli takie e, właściwie antypoślizgowe wstawki na bak, które powodują, że w momencie silnego zatrzymania nie uderzasz cojones o, o bak. E, polecam bardzo, w szczególności jak, że jak jedziesz na motocyklu, to powinieneś się do niego przyklejać. Nie kosztuje to dużo, chyba tam sto pięćdziesiąt złotych czy sto siedemdziesiąt, coś takiego. Montujesz sobie to na lewej, prawej stronie i bez problemu chronisz też swój lakier, ten bezbarwny, przed takimi zadziorami Taką, takimi smugami. Po pewnym czasie te smugi się robią, bo przyklejasz się nogami do motocykla. Tak się powinno jeździć, żeby czuć maszynę, lepiej manewrować przy zakrętach. Polecam bardzo, nie siedźcie tak jak kaczka, tylko zdecydowanie się przyklejcie do tego motocykla. W tym momencie macie fajny grip, nie ślizgacie się, jest naprawdę zajebiście. Bardzo, bardzo wam polecam coś takiego dorwać. I to są dwie rzeczy, które ja osobiście bym polecił na każdy motocykl. Dosłownie każdy. Chociaż na chopperze może nie, bo tam siedzisz tak, nogą, nogą do przodu, nie? Szyba, windshield. To jest w sumie fajne, jeżeli chcesz mieć cicho, w miarę cicho w kasku. Wygląda dupiato, bo to jest takie wielkie coś przed tobą. W nakedach to wygląda prześmiesznie, ale w turystykach jak najbardziej in plus, a, więc to o, podwyższa komfort. I przy okazji nie wiem jak wy, ale ja jeżdżę w zatyczkach na uszy, bo jednak szum, ciągły szum uszkadza słuch. Więc e, sprawdźcie sobie dokładnie, jak długo możecie jeździć, żeby ten uszkodzenie słuchu było, nie było permanentne, a to jest dość e, mm, zdradliwe. Z dwóch przyczyn. Pierwsza, nie czujesz tego za bardzo, e, że coś ci się psuje e, podczas długiej jazdy, ponad godzinę, ponad dwie, no to cały czas taki ciągły, duży szum, jak jedziesz, nie wiem, sto czterdzieści na przykład na Chorwację, e, no to to może być problemem. Są takie mm, zatyczki do uszu, które niwelują bodajże niskie dźwięki. Ja, ja nie wiem, jak to jest skonstruowane, w każdym razie to też może być ok. Ja używam typowych takich pianek, gdzie można w każdej aptece kupić. Więc hej, zrobiło nam się kolejny punkt zatyczki do uszu, kurde. Kolejną kwestią to jest ten system, co mam tutaj zainstalowany. Polecam wam go bardzo, jeżeli e, czujecie się na siłach jeździć poniżej pięciu stopni, czy tam nawet do dziesięciu czasami, chociaż to jest już niepotrzebne. Powyżej pięciu to nie ma znaczenia, jeżeli macie dobre rękawice i ochrony tutaj przed wiatrem. Więc to jest naprawdę super sprawa. Trochę roboty jest z zainstalowaniem tego. Zresztą na moim kanale możecie zobaczyć sobie film, tutaj wrzucam wam po prawej góry linka. Zobaczcie sobie, jak się to instaluje. Polecam, jeżeli planujecie jeździć przy zerze. Przy minusie nie polecam w ogóle jeździć, bo jest mega ślisko. Zatem można położyć brykę dość łatwo. Tak więc zastanówcie się nad tym. Kolejna sprawa to jest taki jakby tutaj protektor a, tych klamek, czyli handbary. To handbary są całkiem spoko z tego względu, że dość, że chronią was przed wiatrem, to jeszcze chronią tak naprawdę tą część motocykla przed upadkiem. Ja już zacharowałem tamtą stronę, klamka była cała, bez problemu, więc naprawdę fajna, fajna rzecz. My jedziemy prosto.
E, to też sobie trochę niestety kosztuje, ale e, macie bonus, że wiatr jak jest zimno, no to wam nie wieje po rękach, ale też dedykowane to jest praktycznie motocyklom turystycznym, bo ja bym nie pakował czegoś takiego, chociaż widziałem takie instalacje na nakedach, nie pakowałbym czegoś takiego na ścigaczach. Zdecydowanie takie coś polecam do turystyków albo do motocykli, gdzie jesteś wyprostowany. No, czyli w sumie nakedy też niby, ale to zależy już od was, czy rzeczywiście chcecie zainwestować w taką ochronę tu po lewej stronie. Mnie się to bardzo przydało już, w szczególności jak jadę, jak jest zero stopni, bo w takich temperaturach też jeżdżę, no to to jest nieocenione do tego, żeby twoja ręka wytrzymała nawiew wiatru przez, nie wiem, pół godziny, godzinę, cztery godziny, nieważne. Nie wieje wam zimny wiatr po łapach i jak jest rzeczywiście zimno, to nie ma żadnego problemu, żeby sobie jeździć, ale tu jest dziura. O matko. Okej, kolejna rzecz, przeskakujemy, to są tylne fendery, czyli błotniki. I tutaj bym się zastanowił, z tego względu, że ja mam jeden tylny błotnik, e, totalnie z tyłu, e, nie będę robił wheelie na tym motocyklu, jakbym jeszcze umiał, ale na tym motocyklu się nie da robić wheelie. Ale za to moje siedzisko tylne, e, mój kufer i tak dalej jest chroniony przed bagnem. Tak, wiem, niektórzy mówili, że to nic nie daje, ale tutaj trzeba popatrzeć w instalację, w jaki sposób to jest zawieszone. Ja mam zawieszone to dość nisko. Widziałem, że w B M W było to instalowane pod kątem, e, czyli innymi słowy nie za fajnie z tego względu, że cały syf, który idzie z dolnej, z dolnej części opony, omija ten fender, ten błotnik i leci wam na, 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 na plecy, nie? Na to musicie zwrócić uwagę przy wyborze. Ja mam tam zestaw Givi osadzony niżej. Zobaczcie sobie, czy rzeczywiście u was coś takiego można kupić. Jeżeli chodzi o błotnik wewnętrzny, raczej się nie będę bawił w błotnik wewnętrzny. Jak będzie jakaś totalny, będę jeździł po jakichś syfach, mułach, to nie jest to jakieś super wymagane. A zresztą na sportowe motocykle dość mało dodatków bym brał. Stelaż na kufer. Sam kufer. Ja osobiście miałem to w C B sto dwadzieścia pięć R, czyli to był mój startowy motocykl, sto dwadzieścia pięć, bardzo go lubiłem, bardzo zwinny, lekki. Jechał dziewięćdziesiąt, czasami sto z górki. Spoko, fajny motocykl do nauki. Tam zainstalowałem sobie kufer trzydzieści dziewięć litrów. Bardzo dobrze mi służył. Wyglądało to w miarę. Nakedy nie wyglądają jakoś rewelacyjnie, jeżeli chodzi o kufry z tyłu, ale jednak polecam, jeżeli jeździcie na przykład dalej do pracy, No to wtedy wam się bardzo mocno to przyda, żeby przewozić cokolwiek. Wiadomka, kufer i stelaż w zależności od waszego motocykla. Ale jednym z takich elementów, który ja bym naprawdę się zastanowił, to jest tempomat. Co to kuźwa tempomat na motocyklu, zapytasz? Ano, jest to taki mały plastik, który mocujesz sobie na manecie tutaj. Ma taką wypustkę mniej więcej. I tutaj możesz posadzić... A, za, a, a, tutaj możesz posadzić swój nadgarstek. Zupełnie inaczej się jeździ, trzeba się przyzwyczaić. Co on takiego robi? To, że dajesz troszkę niżej nadgarstek i on już zapieprza. W sensie automatycznie ci manetę daje na maksa i sobie w taki sposób jedziesz. Tenczynek? No dobra, jadę na tenczynek. To jest akurat spoko z tego względu, że ja na przykład miałem uraz, jak miałem tam dwadzieścia lat, złamany nadgarstek miałem. Czasami czuję takie pewne nasilenie, jakieś siły działające w środku. I rzeczywiście ten tempomat mi się bardzo mocno przydał. Teraz go nie ma, bo mi się złamał. Trzeba kupić solidne ustrojstwo, nie z AliExpressu, jakiś plastik, nie wiadomo co, tylko rzeczywiście zainstalować to sobie i bardzo fajnie możesz modulować e, prędkość, nie nadwyrężając ręki tak naprawdę. Ale to jest dla ludzi, którzy rzeczywiście troszkę dalej jeżdżą. No i jedno z najważniejszych rzeczy, innymi słowy, ochrona chłodnicy. Tak jak tutaj widzicie, mam to zainstalowane. Niestety ten model motocykla ma mały problem. Ten błotnik przedni jest za krótki. Jak jedziesz w jakimś syfie, to wszystko leci na chłodnicę. Kamienie, nie kamienie, brud, pył, wszystko. Zatem taka osłona chłodnicy chroni ją przed większymi kawałkami. Nie dostają się tam do środka, nie uderzają bezpośrednio w chłodnicę, tylko uderzają w tą kratkę, więc to załóżcie sobie praktycznie na każdym motocyklu, chyba że chcecie jeździć tylko odświętnie, nie w momencie, kiedy pada deszcz, nie przez jakieś dziwne drogi, tylko i wyłącznie po... Jak jeździsz tylko i wyłącznie po asfalcie, no to, to możesz się zastanowić, czy jest ci to tak naprawdę niezbędne i potrzebne do szczęścia. Kolejnym elementem, który można by się zastanowić w przypadku turystyków, to są footpegi, w sensie rozszerzenie tych podnóżków, które w Hondzie N C, no to są strasznie wąskie, mniej więcej takie. Ja już kupiłem S W Motech takie szersze, które można ustawić pod danym kątem i możesz sobie stanąć na tym i przez dłuższy czas, czas jechać. To chodzi głównie o to, że one są zbyt wąskie, jak jedziesz przez dłuższy czas, to ci się strasznie w nogi to wbija. A więc taki upgrade też jest ok, ale to tylko dla turystyków moim zdaniem. No i tutaj przechodzimy do takich elementów użytkowych, ale tak naprawdę mało potrzebnych, to w zależności co robisz na tym motocyklu, bo zanim kupisz moto, jakikolwiek, zastanów się, co chcesz nim robić. Chcesz dalekie trasy jechać? Chcesz krótko zapierdzielać na odcinkach? Chcesz iść na, e, nawet na track jakiś? Na tor wyścigowy? Zresztą tym też mogę iść na tor wyścigowy. E, Co chcesz robić? Dojeżdżać do pracy? No, różne ludzie mają pomysły, ale ogólnie najważniejsza sprawa jest to, żeby wziąć sobie te rzeczy, które powiedziałem na początku, które moim zdaniem są niezbędne. No niezbędne, bardzo chronią motocykl i ciebie też w pewnym sensie. I oczywiście zainwestować w sprzęt, w to, w to co zakładasz, w kask. Więc czasami lepiej nie wydawać jak na wszystkie dodatki dookoła, które wydają ci się, że są zajebiste, tylko po prostu się dobrze ubrać. Nie jeździć, wiesz, no, w krótkich spodenkach i w, w podkoszulku. To jest do pierwszego upadku, no. To jest do pierwszego zdarcia skóry. Ja już miałem kilka gleb i powiem wam, że w, w takiej kurtce w miarę przewiewnej e, naprawdę to nie jest jakieś straszne, nie? No chyba, że się wrąbiesz w jakiś rów, eksplodujesz, katapultujesz się <laughs> z siedziska, czy nie wiem, bijesz się w coś, no to to wiadomo. Na pewno ten sprzęt lepszy, certyfikatami, ochroniacz pleców i tak dalej, na pewno ci pomoże wyjść z takiej opresji, więc y, rzeczywiście przemyśl sprawę, co ci jest potrzebne, co ci jest niezbędne, a resztę kapuchy ładuj w ciuchy, bo jednak to jest, to jest mega ważne. Można jeszcze zainstalować, polecam bardzo kamery, jakieś GoPro Hero cztery chociażby, z tego względu, że wiecie, jak to jest z ubezpieczeniami. Jeżeli coś się tam stanie, nie macie dowodu, czy, czy trudno coś udowodnić komuś, no to później się spierasz nie wiadomo jak. Chociaż też z tymi nagraniami jest różnie.
Jeszcze interkom dorzucę do akcesoriów z tego względu, że interkom podłączamy do kasku. Wygląda to w taki sposób i łączymy się z komórką za pomocą Bluetootha, słuchasz muzyki, rozmawiasz z ludźmi, oni nawet nie wiedzą, że jedziesz na motocyklu. Akurat ten model pokazuję, bo go używam przez półtora roku ostatnio, no i jest tani, <laughs> więc i działa. Te dwie cechy są kluczowe, tak więc interkom na moto jak najbardziej.
Tutaj będę instalował G P S-a takiego zewnętrznego, z tego względu, że mam w planie w tym roku pojeździć trochę dalej i teraz komórkę jakbym tu trzymał, albo tutaj, gdybym jechał sobie przez cały dzień, to ona się usmaży wcześniej czy później, jak będzie trzydzieści stopni, dwadzieścia pięć, cały czas pada na nią słońce i już miałem taką sytuację, że się tak nagrzała, że masakra. A niektórzy mówią, że jak jeździli wysoko w górach, po jakichś przełęczach, to po prostu co dwie godziny musieli się zatrzymywać i chłodzić te komórki. E, w momencie, kiedy masz takie urządzenie, nie wiem, jakiegoś TomToma czy coś takiego, to nie masz tego problemu, one się nie nagrzewają, są designowane specjalnie właśnie też na wyszukiwanie tras takich dla motocyklistów. A no, one są całkiem przydatne, ale tylko w momencie, kiedy jeździsz gdzieś dalej. Jak nie jeździsz gdzieś dalej, gdzieś dalej to, to Google Maps starczają bez problemu. Zresztą, no jakby była lepsza, nie wiem, chłodzenie tych komórek jakieś dodatkowe, to wtedy nie musiałbyś nawet e, kupywać czegoś takiego jak TomTom. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia następnym razem. Hej, hej!
Wow, wow, wow. Wow. Jakie poroże. Cholera.
Jakie poroże. Cholera.